Cześć, witaj serdecznie. W dzisiejszym materiale pokażę Ci krok po kroku, jak możesz stworzyć swoją reklamę na Instagramie. Znajdujemy się tutaj w moim e-booku osiemdziesiąt zapytań, promptów do chat G P T. Jeśli interesuje Cię ten e-book, znajdziesz go w opisie do tego materiału. I przechodzimy sobie tutaj do sekcji rozwój Instagrama i tu mamy Instagram Ads. I po wejściu mamy tutaj pięknie opisany wstęp, mamy również zapytania, które możemy wykorzystać, są również przykłady, no i na końcu mamy wskazówki, które pomogą Ci lepiej z tego skorzystać. Jak widzisz, ten prompt jest przystępny do skopiowania, klikamy sobie tutaj kopiuj, a następnie przechodzimy do czatu G P T, po czym wklejamy sobie cały prompt. Te cudzysłowie dobrze by było usunąć. I teraz jesteś ekspertem od reklam na Instagramie. Specjalizujesz się w tworzeniu skutecznych kampanii reklamowych dla różnych produktów i usług. Chciałbym, abyś podzielił się swoimi pomysłami na targetowanie reklam dla... I tutaj wymyślamy sobie nasz, się wymyślamy, wpisujemy nazwę produktu, nazwę usługi bądź rzeczy, którą chcemy sprzedać. Czyli na przykład ja wpiszę sobie tutaj osiemdziesiąt em, zapytań do chat G P T, e-book dla początkujących. Następnie mamy, jakie strategie i techniki zastosowałbyś, aby dotrzeć do konkretnej grupy demograficznej. No i tutaj sobie wpisujemy naszą grupę. Moją grupą docelową są po prostu osoby tam w przedziale dwadzieścia do czterdziestu czterech lat, do osób w wieku dwudziestu do czterdziestu czterech lat z konkretnym zainteresowaniem. No to takie osoby muszą się interesować przede wszystkim nową technologią i sztuczną inteligencją, więc po prostu dopisujemy to. Czyli osoby, które interesują się sztuczną inteligencją, ale nie wiedzą, od czego zacząć. Proszę, podaj mi pięć różnych strategii targetowania, mogłyby być skuteczne dla tej konkretnej grupy. Podaj tylko strategię. No i to, co musimy zrobić, to klikamy sobie Enter. OK, otrzymaliśmy pięć odpowiedzi. One nie są zbyt precyzyjne, dlatego poprosimy, aby odpowiedź numer jeden była doprecyzowana i aby dokładnie było wiadomo, jakie zainteresowania mamy wybrać w systemie Meta Ads. I poprosiłem go o wpisanie dziesięciu zainteresowań, które mógłbym targetować i żeby były one faktycznie zgodne i dostępne z tym, co znajduje się w Meta Ads. OK, i otrzymaliśmy dziesięć zainteresowań. Są one w porządku, ale nie doprecyzowaliśmy tak naprawdę naszej grupy odbiorczej na początku. Czyli że są to osoby, które zajmują się marketingiem i sprzedażą, więc poprosimy go jeszcze raz o zmodyfikowanie tych zainteresowań już z dodaniem właściwej grupy odbiorczej. W tym momencie dopisałem, że zakładając, że moją grupą odbiorczą e, są mali przedsiębiorcy, a także social media managerowie, dostosuj dziesięć zainteresowań, które będą idealnie pasować do grupy odbiorczej. No i to, co się dzieje, to właśnie będzie dostosowywanie tych oto zapytań. To, co jest ciekawe, to to, że trzeba właśnie w taki sposób rozmawiać z czatem, wyciągać wnioski, dodatkowo doprecyzowywać, czyli im więcej danych podasz na samym początku, tym po prostu lepszą odpowiedź dostaniesz, bo kluczowe w rozmowie z czatem G P T jest to, jakie zadajesz pytania, a nie to, jakie on generuje odpowiedzi. On tylko odpowiada na to, co już od ciebie dostał. Także jak widzisz, mamy tutaj już kolejne dziesięć em, przykładowych rozwiązań i muszę ci powiedzieć, że stosowałem to u jednego klienta. Akurat to były mm, związane rzeczy z mm, programowaniem i sprawdziło się to bardzo, ale to naprawdę bardzo dobrze. To, co mam na myśli, to zostało podsunięte mi przez chat G P T takie grupy odbiorców, których jeszcze nie testowałem i takie przede wszystkim, które dobrze konwertowały. Jeśli szukasz gotowej bazy promptów do chat G P T, sprawdź link w opisie. Serdecznie Cię zapraszam. Do usłyszenia.